Dzień dobry, dzień dobry, witam się w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog z recenzją Styler, Dyson Airwrap Complete. Kręć, faluj, susz, wygładzaj bez nadmiernej temperatury, 8 końcówek, czyli jedno z urządzeń na rynku, które budzi spore kontrowersje, przede wszystkim ze względu na cenę. Czy warto? Jeżeli ktoś nie ma cierpliwości, nie chce mu się oglądać tego materiału do końca, bo widział już mnóstwo vlogów, które tutaj są z recenzjami tego sprzętu, z prezentacją tego, jak używać tego sprzętu, jak używać poszczególnych końcówek, to uwaga, na początku będzie mały spoiler i odpowiedź na pytanie, czy warto kupić ten sprzęt. Tak, warto, ale... Słuchajcie, patrząc racjonalnie na cenę tego urządzenia, ten stylizator, tak, no nazywajmy go tak roboczo, kosztuje 2,5 tysiąca złotych. I teraz tak, zarabiamy mniej, zarabiamy więcej, różne mamy podejście do pieniędzy, inaczej sobie te wydatki ważymy. Natomiast biorąc pod uwagę, że to jest tylko stylizator do włosów, no dość banalne urządzenie w naszej codzienności, no suszarka z funkcją układania włosów, no to powiedziałabym, no ej, no nie warto, tak? To jest jednak 2,5 tysiąca złotych i tą kwotę można spożytkować na sprzęt, który będzie miał większą wagę w naszym codziennym życiu, a to jest tylko suszarka ze stylizatorem. Natomiast to jest w mojej ocenie sprzęt dla ludzi wygodnych. I myślę, że to jest chyba najlepsze podsumowanie, bo słuchajcie, wysuszyć włosy możemy sobie jakąkolwiek suszarką, ba, możemy sobie nawet te włosy wysuszyć po prostu na powietrzu. Wystylizować te włosy, włosy możemy nakręcić nawet na prostownicy, chociaż przyznam się Wam, że ja się nigdy tego nie nauczyłam, nie potrafię kręcić, falować włosów prostownicą. Można używać tradycyjnych wałków, można używać zwykłej lokówki, żeby stworzyć te fale. No generalnie możliwości jest mnóstwo i to możliwości <laughs> naprawdę bezkosztowych, bo można sobie pewnie jakoś pokręcić te włosy, nawet je splątując na noc i pakując w czepek. Natomiast to jest po prostu sprzęt dla osób wygodnych, dlatego że nim stylizacja tych włosów jest bardzo szybka i bardzo prosta. Jeżeli nam się nawet nie chce czytać specjalnie instrukcji, nie mamy tego drygu do układania włosów. Tak jak mówię, ja specjalnie nie mam, do dzisiaj nie ogarnęłam właśnie kręcenia włosów na prostownicę, chociaż podobno to jest bardzo proste i pewnie część z Was to powie. Ja tego nie potrafię, no nie potrafię załapać. Stąd uważam, bo tego sprzętu używa mi się bardzo łatwo, że to jest sprzęt dla osób wygodnych. Wiecie, to jest trochę tak jak z tańszym i droższym samochodem. No każdym samochodem dojedziemy do celu, no ale jednym mniej komfortowo, drugim bardziej komfortowo. I tak jest właśnie z tym sprzętem. Po prostu praca na nim, używanie go jest komfortowe i jest zwyczajnie wygodne.
Efekt, który uzyskamy po stylizacji tym sprzętem, w mojej ocenie jesteśmy w stanie uzyskać również sprzętem, za który zapłacimy mniej. To jest tylko pytanie właśnie, czy jesteśmy w stanie zapłacić za tą wygodę, czy uważamy, że to po prostu nie jest warte tych pieniędzy. I myślę, że należałoby to rozpatrywać właśnie zasadność zakupu tego sprzętu tymi kategoriami. To jest dokładnie ten sam motyw, który przewijał się przy odkurzaczu marki Dyson, który również posiadam. Słuchajcie, generalnie mieszkanie też sobie odkurzycie jakimkolwiek odkurzaczem. Nawet możecie je zamieść po prostu z miotką. Natomiast odkurzaczem Dyson po prostu odkurza się wygodnie. Jest to szybkie i jest to po prostu wygodne. I tak samo właśnie ten stylizator jest po prostu sprzętem wygodnym. Czy jesteśmy w stanie płacić za tę wygodę? To już każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Jedno na pewno, co chciałabym zauważyć, jeżeli chodzi o suszenie włosów, to tutaj faktycznie mamy tę kontrolę temperatury, która dla mnie była dość istotna. Natomiast nie znam wszystkich suszarek na rynku i być może, a pewnie z dużym prawdopodobieństwem tak jest, są suszarki, które kosztują mniej, a które również mają kontrolę tej temperatury. Wizualnie, słuchajcie, no to to jest cudeńko. Przychodzi Wam całość zapakowana w taki ładny, zgrabny kartonik, no który aż miło postawić sobie gdzieś w łazience, tak i móc na niego patrzeć. Jak już człowiek wydaje tyle pieniędzy, no to przynajmniej ma poczucie, o wow, coś faktycznie w zamian za to dostaje. Wszystko ładnie, pięknie tutaj sobie opakowane. No i w tym kartonie możemy sobie to oczywiście dalej docelowo trzymać, zachowując porządek. Ta baza, tak, cały silnik urządzenia. Ja mam akurat wersję w kolorze czerwonym, bo tylko ona była dostępna. No i właśnie, mimo tej wysokiej kwoty, którą musimy za to zapłacić, no jest bardzo ograniczona dostępność. Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że na tę dostępność wpływają też problemy logistyczne, które pojawiły się w ostatnich czasach w związku z wydarzeniami, które mieliśmy na świecie. No ale mimo wszystko nie jest to najtańszy sprzęt, a jednak jest to sprzęt dostępny właśnie w małych ilościach, który jest trudno dostać. Więc mamy tak naprawdę tę baskę. To, co wiecie, co należy z takich banałów zauważyć, że jest mega długi kabel i to nawet mój partner, który się zainteresował właśnie, co to jest i że może on też będzie tego używał, jeżeli chodzi właśnie o tą końcówkę do suszenia włosów, to zwrócił uwagę, o wow, jaki długi kabel, że spokojnie można to podpiąć w łazience i jeszcze wyjść sobie z tym na korytarz i gdzieś po mieszkaniu się przemieszczać. Jeżeli chodzi o takie aspekty techniczne, trzy ustawienia szybkości, no bardzo prosto sterowane, po prostu kwestia przesuwania. U mnie jest ustawione na stałe na medium i tak używam. Ustawienia temperatury, w tym właśnie nawiewu chłodnego i przycisk, który znajduje się z drugiej strony, to jest przycisk po prostu wypchnięcia końcówki. Zakładamy, jeżeli chcemy ją zdjąć, no to po prostu naciskamy i wychodzi.
Przemieszczać.
No i te słynne 8 końcówek, które mamy. Końcówka, która mnie bardzo interesuje, to jest końcówka do suszenia włosów. Końcówki, jeżeli mówimy o Falowanie i kręcenie, dwie grubsze, dwie chudsze. I teraz czymże one się różnią? Ano różnią się one kierunkiem skrętu. I tutaj tak naprawdę mamy strzałkami zaznaczone na zewnątrz i do wewnątrz. I tutaj dokładnie ta sama sytuacja. Szczotka. Tutaj przepraszam Was bardzo, widać, że używane. Kolejna szczotka. I ta, którą lubię najmniej. Czyli tak naprawdę właśnie te wspomniane 8 części. Tyle jeżeli chodzi o zewnętrze. Idę umyć włosy. Ok, włosy umyte, mokre, baza główna podłączona już do gniazdka, końcówka do wstępnego suszenia, podpinamy bardzo łatwo. Jeżeli chodzi o ustawienia, prędkość, ja akurat będę miała po środku. Jeżeli chodzi o temperaturę, tak samo. Tutaj się pojawia, słuchajcie, bo o tym chyba nie wspomniałam, jeszcze taki dodatkowy punkt. Mamy nawiew chłodnego powietrza, to jest około 28 stopni, jak dobrze pamiętam. I zgodnie z opisem tej funkcji powinno się używać do utrwalania fryzury, czyli ten nawiew przesuniemy do końca dopiero wtedy, kiedy kończymy stylizację. No i oczywiście włącznik, tak. Natomiast myślę, że cała specyfikacja jest na stronie, to jest wszystko pięknie tam opisane, więc to nie ma sensu powielać. Uwaga, ja włączę, więc będziecie mieli okazję usłyszeć, jaka jest głośność urządzenia, czy faktycznie zagłusza, idzie ciepło z tej strony. No i co? I jedziemy. Ok, słuchajcie, jeżeli chodzi o suszenie, to to by było na tyle. Jak spojrzałam, wy nie widzieliście całości, no bo nie wiem, czy byłoby to interesujące oglądanie całości, natomiast jeżeli mi uwierzycie, to jak patrzę sobie w tym momencie na czas, to trwało to dokładnie 4:38, żeby te moje włosy doszły do takiego etapu. I jeżeli dalej bym z nimi nic nie robiła, no to moje włosy będą wyglądały w ten sposób, natomiast no żadna to informacja, no bo nasze włosy zachowują się inaczej, więc tak naprawdę nawet ten czas, który mi był potrzebny do wysuszenia, no niekoniecznie będzie czasem, którego Wy będziecie potrzebowali, no różną mamy długość, różną mamy gęstość włosów, to traktujcie to naprawdę czysto orientacyjnie, bo to trzeba sprawdzić na sobie. To, co Dyson akurat ma fajnego, jeżeli kupujecie na ich stronie firmowej, to jest ten darmowy czas 30 dni na wypróbowanie sprzętu i to faktycznie, bo mam znajomą, która z tego korzystała, to działa. Można ten sprzęt naprawdę zwrócić, nie ma tutaj problemu, no możecie go normalnie użytkować, tak? No po prostu kwestia schowania wszystkiego później z powrotem do pudełka, więc być może to jest po prostu opcja, żeby wypróbować samemu. No trzeba jedynie te pieniądze zamrozić, ale wracając do włosów, no to to są w tym momencie moje właśnie włosy właśnie po tych niecałych 5 minutach suszenia i jeżeli nic nie robię, no to ja w tym momencie spokojnie mogłabym w nich wyjść na ulicę, natomiast my chcemy sprawdzić końcówki, odpinamy więc tę końcówkę do wstępnego suszenia i tutaj mamy te takie końcówki Cylindryczne, mniejsze, większe, czyli 30 i 40 mm. I teraz tak, skręt na zewnątrz i skręt do środka i myślę, że sprawdzimy sobie po prostu na przykładzie tych skrętów. Ok, na pierwszy ogień 40. Zaraz zrobimy sobie tutaj pasmo włosów. O, czekajcie, trochę ich dobierzemy, żeby też za długo nie było trzeba się później z tym bawić. Teraz chyba trochę przesadziłam. Dobra. Włączamy. Możecie ponownie usłyszeć dźwięk. I to, co mi się bardzo podoba w tym sprzęcie, to jest ta łatwość użycia, o której ja mówiłam, czyli przykładamy i on tak naprawdę sam łapie te włosy. I to jest taki skręt na szybko, wykonany przez osobę, która się totalnie na tym nie zna i potrzebuje <laughs> właśnie sprzętu, który będzie myślał za nią, czyli przykładam, czekajcie, złapiemy kolejne pasmo, wydzielę, wydzielę. Po prostu przykładamy i ten nawiew powietrza te włosy ściąga, zobaczcie. No teraz nie udało mi się złapać w całości, pasmo było za grube. Przykładamy. Moment, następne. Łapię, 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 łapię. I to jest to, o czym ja wspominałam, że to użytkowanie jest bardzo, ale to bardzo proste. No kwestia dobrania odpowiedniego pasma, no jak widzicie, ja specjalnego doświadczenia nie mam, ja tych włosów nie kręcę, ja używam przede wszystkim końcówki do suszenia i tych końcówek wygładzających, czyli właśnie tego typu. Natomiast to samo kręcenie szybkie, no jest szybkie. To, czy to się utrzyma na włosach, czy nie, to też będzie kwestia indywidualna. Słuchajcie, jeżeli ktoś w tych recenzjach mówi, że świetnie, loki się genialnie utrzymują, no ale to nie zależy tylko od sprzętu, to zależy przede wszystkim od naszych włosów. Dobra, potestujmy dalej, odpinamy tę końcówkę. Zobaczcie, mogę spokojnie wziąć w rękę, ona jest ciepła, natomiast nie parzy. Podpinamy dalej 40, tylko ze skrętem w przeciwnym kierunku. Włączamy, łapiemy pasmo. Następne. Bardzo, bardzo łatwo jest nabrać te włosy. Czekajcie, teraz dokładnie nie widzę, które łapię. Tak to wygląda robione maksymalnie szybko. Ile mamy? No poniżej minuty tą całość nagrywałam. Wracając do tego, co powiedziałam na początku, to jest sprzęt bardzo prosty w użyciu dla osób, które nie mają specjalnego doświadczenia w układaniu włosów, chociaż oczywiście nie tylko, ale ja zmierzam w kierunku tego argumentu wygody, którego użyłam. No nie mam specjalnej wiedzy dotyczącej układania włosów, nie mam przede wszystkim cierpliwości, no jestem taka bardzo niecierpliwa, ja już chcę, teraz, już nie mam czasu, żeby te włosy układać tam po pół godziny i ja bym chciała, żeby one szybko wyglądały dobrze.
I myślę, że tym faktycznie można ten efekt osiągnąć. To zobaczcie, nagrywając sobie tutaj dla Was, tak gdzie zajęło mi tu minutę, tutaj minutę, no to okej, myślę, że całość byłabym w stanie ogarnąć w maksymalnie tamte 10 minut, jeżeli to miałyby być właśnie skręty. Mogłabym sobie pofalować tylko końcówki. Więc myślę, że to takie określenie sprzęt wygodny jest bardzo dobre. Natomiast ten efekt innym sprzętem również uzyskamy, być może po prostu wkładając w to więcej trudu. No okej, mamy te włosy pofalowane, sprawdźmy, jak się zachowa, jeżeli chodzi o wygładzanie. Spróbujemy to teraz wygładzić. To są te dwie końcówki. Teraz tak, ta z tymi czerwonymi tutaj końcówkami to jest do wygładzania włosów cienkich, ta jest do wygładzania, ta, która nie ma właśnie żadnej końcówki w kolorze, jest do wygładzania włosów grubych. Nie wiem w sumie, jakie ja mam włosy. No przyjmijmy, że grube. Podpinamy końcówkę, jest, trzyma się, włączamy i jedziemy. Ok, słuchajcie, zrobione. Wyglądają w ten sposób. Na liczniku, jak wyłączałam, była minuta 38, czyli minutę 38 zajęło doprowadzenie ich do tego stanu. Pytanie, czy loki były takie słabe, czy włosy są może podatne na prostowanie. To tak naprawdę, jak mówię, ciężko to równać <laughs> jeden do jednego i ten sprzęt warto jest jednak mimo wszystko na sobie wypróbować. Ja jestem z tego efektu bardzo zadowolona, no ale no mówimy o predyspozycji moich włosów. I teraz co chciałam powiedzieć, słuchajcie, to co na pewno ja muszę oddać temu sprzętowi, która do tej pory suszyłam włosy po prostu klasyczną suszarką, na pewno widać różnicę, jeżeli chodzi o połysk. Te włosy nie są tak przesuszone, jak były przy klasycznej suszarce, bo one wtedy potrafiły się bardzo, ale to bardzo spłuszyć i było widać, że te końcówki po prostu wtedy wyglądają gorzej. Natomiast odkąd zaczęłam suszyć włosy właśnie tym sprzętem, Dysonem, ojejku, czekajcie, chciałam odpiąć, bo ja tak naprawdę używam najczęściej dwóch końcówek i to jest ta końcówka do tego wstępnego suszenia, po czym to jest ta końcówka właśnie do wygładzania, dlatego że ja jestem osobą, która no częściej te włosy sobie po prostu wygładza i widzę różnicę w kondycji włosów, jeżeli chodzi właśnie o ten połysk. One są naprawdę bardzo miękkie, one są takie fajne, sypkie, no przede wszystkim są po prostu wygładzone, tak? Czyli no to jest ten efekt, na którym mi zależy. Oczywiście, no jeżeli mnie najdzie, no to mam możliwość zrobienia sobie tych fal i to takich fal, które ja nazywam takim artystycznym nieładem i to się bardzo dobrze też tym sprzętem robi.
Tyle z mojej strony. Nie jest moim celem ani tutaj nikogo jakoś specjalnie zachęcać, ani zniechęcać do użytkowania tego sprzętu. Myślę, że jeżeli jesteście osobami, które super znają się na pielęgnacji i stylizacji włosów, to jesteście z tego sprzętu pewnie w stanie naprawdę dużo wyciągnąć, bo macie wiedzę po prostu i doświadczenie, jak tego używać. Natomiast druga grupa, myślę, do której ten sprzęt jest skierowany, to są właśnie tacy prości użytkownicy, którym zależy na wygodzie użytkowania i na takiej szybkości efektu, czyli wiecie, chciałabym włożyć <laughs> minimum wysiłku, ale osiągnąć maksimum efektu i <laughs> powiem Wam, że myślę, że no tym sprzętem jest to do zrobienia, bo nim się po prostu pracuje bardzo łatwo i bardzo wygodnie. Tyle z mojej strony, resztę pozostawiam Waszej opinii. Dziękuję za uwagę.